Cześć, cześć moi kochani, witam was z tej strony TryDon'tDie, a przed wami Layers of Fear. Kilka miesięcy temu ktoś mi proponował właśnie zagranie w tą grę, mówiąc, że to jest niesamowity horror, jednakże pomyślałem sobie, poczekam jeszcze chwilę, niech udoskonalą tą grę, bo wiem, że w wczesnym dostępie gry nie mają takiego polotu. Jednak po dłuższym namyśle, kilka dni, tylko może być tydzień temu, nie mogłem wytrzymać, kupiłem tą grę i jeszcze nie mogłem się w ogóle tak przebić, z tego względu, że później byłem chorowałem i tak dalej. Ale koniec pieprzenia i dużo mnie ominęło, jakby dużo mi spoilerów ominęło na szczęście, dotyczące tej gry. Wiem, że jest niesamowita i warto w nią zagrać z tego powodu, że mnóstwo osób mówi, że przebija na głowę Somę czy Amnezję. Czas się przekonać. Zapraszam was na pierwszy odcinek z tej właśnie gry.
I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back.
Dziwnie chodzi.
The one precious thing you ever truly desired. Finish it.
Każdy portret namalowany uczuciami jest portretem artysty, nie sitter. Nie znaczy sitter. Grafika jest boska. Na razie. Cudowne dźwięki realistyczne burzy. Genialne, właśnie dostałem orgazmu na uszy. Wszystko w ogóle związane do tej pory ma związek z malowaniem. Nawet w ogóle ten tekst. Zwróćcie uwagę też, że nie wprowadzili obrazów na samym początku w ogóle tego monologu. Żeby pozwolić nam wyobrazić to sobie w głowie. Jak to musi wyglądało, jak to wyglądało. W każdym razie nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale gość chyba kuleje. Mamy dziecięce buciki w domu. Troszkę mnie to niepokoi. I psa! Ale jak to cudownie wygląda. Chłopaki w ogóle się widzę postarali, ci, którzy to tworzyli. No i kobiety pewnie tam. Ten dźwięk, ja kocham burzę, kocham burzę, ja kocham burzę!
Layers of Fear to prawdopodobnie będzie te warstwy płótna w ogóle, które są... Szczury przemknął. Ale mu... Powiem wam tyle. PT się chowa, kurde, 4 razy pod poduszką, pod dywanem i jeszcze niektóre do piwnicy się schowa. Przy tej grze. Tak, kocham burzę, kocham burzę. Są wytarte linijki. Ha! Fajnie to zrobili! Triumf artysty, otwarcie galerii oczarowało krytyków. Niektórzy nazywają go nowym Caravaggiem. Inni porównują do Van Eycka, a jeden z zachwyconych krytyków pragnący zachować anonimowość powołał się aż na ducha wielkiego Leonarda. Jakkolwiek by na to nie spojrzeć, trzeba przyznać, że wystawa okazała się być ogromnym sukcesem. Wyrazisty styl zdobył uznanie za sprawą swego unikalnego połączenia wpływów renesansu z bardziej postępowymi technikami. Artysta zaszczycił wystawę swą obecnością w towarzystwie pięknej narzeczonej, wyglądającej oszałamiająco w swej czarnej kreacji. Ktoś zdradził nam na osobności, że para spodziewa się dziecka. Czyli mamy... Znaczy w ogóle sprawdzimy, czy... Tak, gość kuleje. Szanowny panie, zwracamy się z uprzejmą prośbą o zaprzestanie nękania naszych specjalistów od neutralizacji szkodników. Nalegam także, aby skończył pan wysyłać swoje wysoce nieodpowiednie listy. Zechce pan wiedzieć, że moja matka jest bardzo szanowaną kobietą i nie życzy sobie takich oszczerstw. Wszyscy nasi pracownicy, którzy odwiedzili pański dom, stwierdzili brak jakichkolwiek śladów szczurów. Widzieliśmy szczura. Dlatego też zdecydowali się jedynie na profilaktyczne opryskiwanie. Proszę potraktować ten list jako ostatnie ostrzeżenie. W przeciwnym razie następną kopertę otrzyma pan już od naszych prawników. Z poważaniem, chuj z firmy odszczurzania. Wow! Tyle rzeczy można otwierać? Wszystko otworzę. Zakładam, że my jesteśmy tym kolesiem. Dużo nie widzę, przydałby się kurwa jakieś światełko. Ale tu nic nie widać. Jakieś coś...
Ten dźwięk, ja pierdzielę. Ja jestem jakiś zboczony na temat dźwięków. Proszę pana, zgodnie z prośbą nie zbliżam się do warsztatu. Nie jestem jednak w stanie wyobrazić sobie bałaganu, który panuje w środku. Jeśli tak bardzo troszczy się pan o ten pokój, chyba powinien pan zwracać uwagę na to, gdzie pan stawia klucze. Zaniosłem je do pańskiego gabinetu. Czyli mamy jakąś pokojówkę. Tam na razie schodzę. Zamknij drzwi, zamknij drzwi. Tam na razie nie wchodzimy. Na razie jestem podjarany tym, co tutaj widzę. Nie, czaszki to mnie nie interesują. Tam zaraz pójdziemy. To mamy ręczniki. Zaraz koło łazienki. Bardzo sprytnie. Ordery Virtuti Militari. Zamknięte. Ale tu ciemno jak w... Wow, pułapka jaka to w ogóle dokładna. Teksturki to widzę chyba musieli niesamowicie to robić. Ha, jest światło! Znalazłem! Przezorny zastrzał ubezpieczony. Czyli nie mam żyć. Po co te schodki? Tu nic nie ma. Dobra, ten... Łazienka. Tu nie ma żadnego światła do odpalenia. A jest. Klapa. Ale spłukać wody nie mogę. Ręczniki. O, coś tam jest. Trójka na szczury. Huh. Huh.
Jest światło. Kurde, jaki blurry! Nie widać siebie. Ale jestem dziwny. Ubrany tak po anglikańsku bardziej. Ale dziwne w ogóle, że nazwali go Caravaggiem i Van Eyckiem, a nie Pollockiem, tylko że nie pamiętam, w którym roku urodził się Pollock. Achilles Prosthetics. Proteza łydki. Jak do cholery udało im się spieprzyć długość? Aha! Coś mi dolega w nogę! Czyli stąd już wiem, dlaczego kulejemy. To jest coś... Nie ma wody. Burza. Tu byłem, tu byłem. Kominek. Legdale? Legend? Migan, Mif, Mugan? Ave? Popek. <laughs> Król Popek, to jest obroża dla Popka. Popek, jak nic, to jest Popek. Dobra. Wow! Z dawien dawna kuchnia tak nigdy nie wyglądała. Tylko u aktualnych szlachciców. Jeszcze tak coś można zobaczyć. Cudnie to wygląda. Wiedziałam, że będziesz całą noc na nogach, więc przygotowałem ci przekąskę. Wiesz, myślę, że nawet Rembrandt czasem brał wolne od bycia geniuszem i pochrapywał jak my, śmiertelnicy. Wiem, szok! Innymi słowy, pośpij trochę, głuptasie. Kocham cię, czyli narzeczona. Kocham twórców za te szczegóły. Wyborne. Pozłacany róż, umbra palona, siena. Odświeżacze powietrza. Jabłka, wódka, 30 butelek. O matko. Ale to było skrzone z... Szczotka. Dużo tego mają. Papryka, cukier. Mózgi. <laughs> Już nie jest taka prosta w ogóle teksturka jabłek, genialne. Trzeba przyznać goście, respekt dla twórców. Wszystko wam otworzę! To wyglądają w ogóle bardziej jak piece niż szafki. Tak jak w Oświęcimiu było. Tutaj trzymają mózgi, oczy, wątroby. Nic interesującego. Mamy zejść teraz na górę czy na dół? Pójdziemy na dół. Muzyka jeszcze działa. Tu sobie mamy jakaś pracownia. Mówiłem wam, szczury są? Mówiłem. Ale pracownia zawsze była na poddaszu każdego artysty. I jeszcze nie słyszałem o artyście, który ma swoje miejsce. Drugi, trzeci szczur już. Kurwa, ta szczegółowość. Ja pierdzielę. No nie mogę inaczej powiedzieć. Co to jest? Jeśli się świeci? Totalne zero. Nic nie widać. Okulary. Nie wiem, po co mi pokazali okulary. Karta postępów. Czytanie 4, 3, 2, 4. Umiejętność pisania. Czyli mamy dziecko już? Bo to jest... To jest zwiadówki kartka. Czyli że miałem dziecko już? No lalki są. Dużo tu nie widzę. Są jakieś drzwi. Zamknięte. To w każdym razie mój gabinet jest gdzie? Pewnie na górze. Zostawimy zapalone światło. Czyli po troszku jesteśmy kaleką.
<laughs> Tego zdjęcia nie widziałem! Znaczy obrazu, sorry. Dziwne drewno. Co to było? Już to lubię, już to lubię! Pracowałem całą noc. Nie budź mnie. To jest moje? To jest mój gabinet, że...
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around, so funny. Stumbling here and there, stumbling everywhere, and I must declare, I stepped right on her toes, and when she
Nie mogę wyłączyć. Wielkie otwarcie Galactic w płomieniach. Tragedia w nowym domu towarowym. Dziesiątki ofiar pożaru walczą o życie. Długo wyczekiwane otwarcie domu towarowego Galactic przeistoczyło się w istne piekło na ziemi. Gdy budynek stanął w płomieniach, większość odwiedzających zdołała opuścić gmach, na czas korzystając z wyjść ewakuacyjnych. Niestety duża część osób została uwięziona na tyłach budynku, nie mając szans na ucieczkę przed szybko rozprzestrzeniającym się ogniem. Nie jest jeszcze znana dokładna liczba ofiar, jednak szacuje się, że co najmniej 12 osób zostało ciężko rannych i walczy o życie. Właściciel domu towarowego Ronald Schiffeld odmówił komentarza w tej sprawie. Nie wiem, po co mi pozwolili w ogóle otwierać. Tu miałem zostawić kluczyk, tylko gdzie? Laska, nie mogę wziąć? Tu musi być skrytka, to w ogóle to jest jakaś broń. Na pewno, tak jak było w tym. W Bondzie. <laughs> Przepraszam, nie mogłem spać. Noga znowu dawała mi się we znaki. Pomyślałem, równie dobrze mogę popracować. Kocham cię. I love you, baby. Gdzie jest mój kluczyk? To powinno być mój kluczyk. I na razie nigdzie nie mogę go znaleźć. O fuck! I kto by pomyślał, że butelki je przestraszą. O matko. Genialna gra, kurwa. Zero strachu, same drzwi.
Krew. Zamknięte. Nuty. Chciałem czytać. To jest mój gabinet. Tylko tu gdzieś musi być klucz. Jest, mam klucze. I'm very happy. Jest ten w ogóle efekt spadającego deszczu na szyby. Ten dźwięk jest niesamowity. Drugi raz widzę to samo zdjęcie. Było raz na ścianie i teraz jest tutaj. Tylko w powiększeniu. Mój drogi przyjacielu, pozwól mi zadać jedno pytanie. Czy ty zupełnie postarałeś zmysły? Rozumiem, że przechodzisz teraz ciężki okres w życiu, naprawdę. Dlatego też od razu zgodziłem się dać ci zlecenie na ilustrację, poniekąd przez wzgląd na stare czasy. Co miesiąc celowo przydzielałem ci łatwe zadanie. Myślałem, że ilustrację do czerwonego kapturka będzie w stanie narysować od ręki. Nie spodziewałem się jednak, iż stworzysz odrealnione ilustracje rodem z koszmarów. I to do książeczki przeznaczonej dla małych dzieci. Nie ma mowy, abym je wykorzystał. Żałuję, że zgodziłem się na płatność z góry. Proszę, ogarnij się do cholery. Twój stary znajomy Liam Brickstone. Czyli gość ma kukumamuniu. Przykro mi, wynagrodzę ci to dziś wieczór, tylko ty i ja. To będzie wyjątkowa noc, obiecałeś. Wow! Ładne. Wróć. Genialne obrazki! Nawet dla dzieci. <laughs> Czy dla chłopców. Chłopcy wiedzą, wiecie, o co chodzi. O wiele bardziej lubią horrory. Nawet za młodu. Za dużo rzeczy można otwierać. Ale nic się dzięki temu nie dzieje. Tam coś jest.
Ja znowu to Kurwa! O kurwa! Co to jest? O kurwa! O kurwa! O kurwa!